Bleh. Fuj! Ale obrzydlistwo. Też tak czasem macie, kiedy wam usiądzie jakaś mucha na usta. Ple, pfu, pfu. Takie obrzydzenie, bo nie wiadomo na czym przed chwileczką ta mucha siedziała. A zwłaszcza jak jest jeszcze taka zielonkawa, świecąca, a wiadomo, że te muchy zawsze lgną do największego syfu. Wściekle wieje, aż się flagi telepoczą. Szczyty drzew się bujają. Zobaczcie, jakie pokryte szronem. Normalnie epoka lodowcowa. Auta zamarznięte na kość. Zobaczcie na te flagi. Nagrałem jeden filmik na drugi kanał, gdzie prezentuję samochody. Nygus.pl. Serdecznie zapraszam. I zamarzłem prawie na kość. Nie ma takiej opcji, żebym wyszedł z samochodu. Pamiętaj o łapie, o komentarzu, reklam nie przewijamy. Grosz do grosza i będzie kokosza. Jeśli lubisz Nygusika, daj subika, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych filmikach. Zgaszę bryczkę, bo mi się jakiś ekolog zaraz tutaj dopierdzieli. No naprawdę jest lodowato, ślizgawica, ludzie chodzą, jakby mieli kije w dupie. No ja tutaj prawie szpagat na autokomisie zrobiłem, <laughs> bo nic tutaj nie posypali. O, z tymi muchami to jest troszeczkę jak z nami ludźmi, nie? Czasem czujemy, że ciągnie nas do jakiegoś G, że pakujemy się w jakieś G, w jakiś niepotrzebny układ, jakiś niepotrzebny zakup, jakiś niepotrzebny interes. A mimo wszystko wchodzimy w to. Albo w jakiś związek, gdzie mamy przeczucie, że no nie spotka nas nic dobrego. Ale jednak ciągnie nas i wchodzimy, a potem jak na tym filmiku. Plujemy sobie w brodę, po co ja to zrobiłem, czy ja byłem głupi, ślepy, czy jaki. Słuchajcie, dopiero co wsiadłem do auta, włączyłem telefon, dostałem tutaj powiadomienie, bo napisałem komuś komentarz na TikToku, dostałem podziękowania, no i wyświetlił mi się filmik. No i sobie go troszeczkę omówimy, może nie cały, tutaj wam go pokażę, fragment, no ale komentarze pań pod tym filmikiem po prostu mistrzostwo świata. Takich filmików więcej trzeba dla naszych witaminek. To jest balsam dla ich dusz i mogą wylać wszystkie swoje żale, Jakie to one są nieszczęśliwe, jak to one trafiły na tych złych facetów i wszystko przez nas, tak, wszystko przez nas. Jak wiecie, u mnie wszystko w całości, bez cięć, bez montażu, także mogę coś namieszać. Zimno mi jest w stopy. No. Także mam prawo być poddenerwowany albo podekscytowany. No to lecimy.
Kurwa faceci, słuchajcie uważnie, bo to nie bajka, to prawda, która was wkurzy, ale otworzy oczy. Kobiety dziś boją się was jak ognia. Dlaczego? Bo na początku jesteście jak z filmu, szarmanccy, czuli, troskliwi, bułka w masło. Wchodzicie w emocje, obiecujecie świat. Ale to tylko gra o zdobycie. Początek, piękny, obustronny zachwyt, motyle w
Czy wam to nie brzmi troszeczkę jak jakiś pantofel, biały rycerz albo simp? Ten filmik? Czy to nie jest właśnie jakiś kanał dla pań, który podbudowywuje ich ego, gdzie mogą wylać swoje żale? Czy to nie jest zrobione typowo pod publikę? Że faceci coś udają na początku, a panie co, nie udają na początku? Świętoszek niedostępnych, porządnych, kochających, uczuciowych. A nakładając na siebie makijaż nie udają kogoś, kim nie są? Po co się malują? Czy wy widzieliście kiedyś mnie wymalowanego na filmiku? Czy żebym szedł gdzieś na spotkanie z rodziną, towarzyskie, ze znajomymi, gdzieś wychodził, nagrywał filmiki dla was, czy nawet spotkał się z jakąś panią, choć ostatnio się rzadko spotykam, ale nie przypominam sobie, żebym kiedykolwiek się malował. No, wydaje mi się, że obie strony na początku chcą się pokazać z tej najlepszej strony, jeśli zależy im na wywarciu jakiegoś wrażenia na płci przeciwnej, choć ostatnio z tą płcią przeciwną też nie jest to do końca takie oczywiste i jasne. Ale mniejsza z tym. Ważna, nieważna płeć, ważne uczucie. Lecimy dalej. No normalnie już mi się zaczęło robić ciepło w stopy, bo mi się krążenie poprawiło, ciśnienie mi skoczyło. Tak, takich filmików więcej, to będzie mi cieplej.
Ona daje serce, ty obietnicę. Potem zdobyłeś bazę, łóżko, zaufanie, codzienność.
Tak, tak.
I bum, zmieniasz się w samca alfę. Skoro wszystko moje, to traktuję ją jak własność.
Panowie, panowie, proszę napiszcie. Ratujcie nasz honor. Napiszcie w komentarzach, jak często wy tak mieliście, gdzie spotkaliście jakąś panią na swojej drodze życia. Stwierdziliście, że będziecie sobą, że się przed nią otworzycie, że powiecie jej, co do niej czujecie, że może ona was doceni, że ona może to uszanuje, że nie będziecie udawali twardziela, będziecie po prostu sobą, pokażecie emocje, uczucia, otwartość. Gdzieś wewnętrznie liczycie na to, że zostaniecie za to docenieni, a w zamian dostajecie co? Kiedy ona zauważyła, że już jesteście zaangażowani, zaczynają się fochy, grymasy, testy, wymagania z dupy wzięte, problemy robione nie wiadomo z czego. Skąd ja to znam? Wy pewnie też to znacie. Dlaczego to, co nas spotyka, tu jest też na tym filmiku obrócone, ale w drugą stronę. Ale tylko w jedną stronę. Jacy to my faceci jesteśmy toksyczni, wredni, paskudni, one otwierają przed nami serce. <laughs> Jest udowodnione, że panie angażują się o wiele wolniej, ponieważ od najmłodszych lat są adorowane, są wyczulone, są nieufne, każdy próbuje się dobrać do ich pękniętego jeża i każdego praktycznie potencjalnego kandydata, bez względu na to, jakie ma w stosunku do niej intencje czy oczekiwania, traktują podobnie. Traktują podobnie, no, dla niektórych robią wyjątki. Przykładowo dla jakiegoś, nie wiem, Italiano na wakacjach, bruneta z ciemnym zarostem, opalonego, skręconymi włosami, który będzie jej szeptał do ucha: Ti amo, amore mio. No wtedy może Wszystko odbędzie się w trybie eksternistycznym przyspieszonym. No. Wiecie, o czym mówię, chyba nie muszę tutaj tłumaczyć. Nie, ale to my. To my! Tak, to my.
Przestajesz słuchać, angażować się emocjonalnie, bo po co ból, po co wysiłek?
Mhm.
Szukasz przetrwania, jedni na chwilę dla potrzeb, drudzy na dłużej, by zagasić stary związek. A ona zostaje z pustką oszukana, bo zaufała twojej
Ojej, <laughs> jaka biedna, one nas nie oszukują, nie naciągają, nie robią w konia, nie liczą, że znalazły jelenia. Misiu, kiedy ślub? Jak podpiszesz intercyzę? Ona nic nie będzie podpisywać. To co nasze. Skoro jesteśmy razem, to wszystko to, co mamy teraz, to jest nasze. Mówię, ale ty przyjechałaś do mnie na moje z torbą podręczną, jeszcze cię przywiozłem swoim samochodem za swoje paliwo i mieszkasz na moim mieszkaniu i na razie nic nie płacisz, jeszcze pracy nie znalazłaś i ja cię utrzymuję. No, skoro jesteśmy razem, to jest to nasze. Ona nic nie będzie podpisywać. No. Nawet centa nie dołożyła, naraziła mnie jeszcze na koszty. Jest to nasze. No. Okrutni jesteśmy. Jesteśmy naprawdę okrutni.
złości. Błąd? Myślicie, że kobiety chcą słabości? Nie, chcą przestrzeni. Ona buduje mur nie z kaprysu, to mechanizm ochronny, bo wie, angażujecie się, póki nie zdobędziecie. Potem emocje stają się towarem.
Ilu facetów przechodziło to samo? Ilu facetów zbudowało teraz, w dzisiejszych czasach, wkoło siebie mur, ponieważ widzimy, co się dzieje z naszymi księżniczkami. Po co im jesteśmy? No, jak już zarabiają, mają coś swojego, mieszkanie, samochód. Facet jest jej niepotrzebny, no chyba że się zlew zapcha. Trzeba będzie, nie wiem, deskę klozetową wymienić. Jakaś awaria na chacie, z samochodem problem. No to co, no, do koleżanki nie pójdzie od tipsów, tylko pojedzie do mechanika. No a przeważnie mechanikiem jest facet. Ile znacie warsztatów samochodowych, gdzie pracuje kobieta i naprawdę zna się na autach? No,
Wymiennym, tanim. Wolimy być silne same, w spokoju, niż patrzeć na twoje braki
Silne same w spokoju niż patrzeć na twoje braki. Ciekaw jestem przy tej pogodzie, ile pań gdzieś w pogotowiu energetycznym w tej chwili jest na, nie wiem, wysięgniku, na słupie, naprawia gdzieś kable, bo padła elektryczność na Podhalu. Na szczycie góry kable się urwały, zerwały, wichura, śnieżyca. Trzeba to naprawić, bo ludzie są bez prądu. Ile pań na tym słupie tam aktualnie siedzi i naprawia? No, samowystarczalne, niezależne i w ogóle, no. <laughs> Ja pierniczę.
w domu. Lepszy facet na chwilę niż przybłęda, co niszczy duszę. Faceci, zrozumcie, ona nie jest twoją własnością. Nie wchodź
Przybłęda, który niszczy duszę. Słuchajcie, powtarzam to już do znudzenia na swoim kanale, że statystyki są bezbłędne i nie mają litości. 85% ludzi, którzy postanawiają zakończyć swoje życie, to są faceci. I bardzo często faceci po rozwodach, po nieudanych związkach, wygonieni z domu, tracący swoje majątki, wszystko na co pracowali, ponieważ zaufali kobiecie, chcieli stworzyć rodzinę, mają dzieci, no, zostali odtrąceni i dlatego stwierdzili, że ich życie już nie ma dalszego sensu. Uważam, że takie treści powinny być karalne.
butami na siłę. Szanuj, co daje. Daj przestrzeń, bo jak spierdolisz, stracisz coś pięknego. Miłość to nie łup, to partnerstwo. Jeśli nie angażujesz się naprawdę, ona nigdy nie zaufa. A bez zaufania zostajesz echem w jej życiu, wspomnieniem, nie na zawsze. Refleksja dla was. Przestańcie grać w zdobywanie.
Zaufanie. Pracowałem, mieszkała u mnie, za nic nie płaciła, utrzymywałem, niby gotowała, sprzątała, okej. Mieliście to na filmiku. Za każdym razem, kiedy próbowałem się dodzwonić do chaty, zajęte. Mówię, do kogo ty dzwonisz? No, to koleżanka z pracy do niej dzwoni, a to ktoś tam dzwoni, ona nigdzie nie dzwoni. Zaufanie, no to taki przykład skromny ode mnie. No.
Na koniec miesiąca nagle ona musi lecieć do chaty, bo tam brat jej młodszy zachorował i zabiera rzeczy i w ogóle, a kilka dni po tym przyszedł rachunek za telefon, to wam mówiłem, że prawie półroczna wypłata w tamtym czasie. Tak jak teraz, no nie wiem, no średnia 4000 liczmy, półroczna wypłata tyle prawie nadzwoniła mi na telefon. Wiecznie było zajęte i wiecznie dzwoniła do niej koleżanka, tyle odnośnie zaufania i doceniania kobiet. Miała wszystko u mnie. Woziłem ją do babci paręnaście kilometrów za miasto swoim autem, nie dokładała do paliwa, nie dokładała do niczego. No i myślałem, że jest ze mną szczera, no. Że faktycznie mówię, dobra, no jak dzwoni do niej koleżanka, siedzi w domu posprzątane, ugotowane, niech se dzwoni. No, <laughs> potem się zdziwiłem.
Bądźcie autentyczni od początku do końca, bo kobiety boją się nie was, boją się bólu.
No jak będziemy autentyczni od samego początku, no to rzadko która z tobą się będzie spotykała. No, taka jest prawda. Mało jest takich kobiet, które od samego początku są autentyczne i oczekują tego samego od faceta. Bo jak będzie z nią szczery, będzie się opierdzielał, od razu od samego początku robił jej, nie wiem, powiesz wprost, co mi nie pasuje, słuchaj, no w ten sposób do mnie nie mów. O, jaki sztywniak. A może byś się tak mocno nie malowała? Jak ci się nie podoba, to sobie znajdź inną. A możesz mówić spokojniejszym tonem? Jaki wrażliwy się znalazł. No i się zaczną jazdy od samego początku i nic z tego nie wyjdzie. Co za dyrde mały w ogóle. Ja pierniczę, że mi się chce to omawiać.
Niesiecie po zdobycie. Szanuj jej mur, a może go sama zburzy.
Mhm.
Inaczej zostaniesz z pustką, a ona silniejsza bez ciebie.
Tak.
To nie atak, to prawda, która boli, ale leczy. Gruba rura dla was, zrozumcie. Jak się czują kobiety, gdy dostają kosz emocji, a potem czują się kurwa jak popychadła w kuchni i sypialni. Traktowane jak mebel, nie jak partnerka. Przestańcie to robić, bo tracicie nie tylko ją, ale siebie.
No dobra, no już filmik dobiegł ku końcowi i to działa w obie strony. To działa w obie strony, każdy kij ma dwa końce. To nie jest tylko tak, że to my tak postępujemy, to że my tak robimy, a często jak zauważamy, że jesteśmy niedoceniani, że już zauważyła, że nam zależy i się zaczyna No, podwójny standard z jej strony, to zaczynamy się przed tym bronić. Jak widzimy brak docenienia, to też przestajemy się starać. Jeśli widzimy, że dajemy od siebie uczucia i jesteśmy szczerzy, a z drugiej strony nie otrzymujemy tego samego w zamian, też przestajemy w ten sposób postępować. To nie jest tak, że my jesteśmy źli. Przynajmniej ja tak mam. Ja wchodziłem zawsze z dobrą intencją, ale też obserwowałem drugą stronę. Nie jestem naiwniakiem, nie jestem jakimś głupkiem, który będzie robił z siebie pajaca i pantofla, a ktoś będzie mi srał na głowę, że tak powiem, delikatnie ujmując. No i komentarze od pań. Wywaliłam z domu i teraz mam spokój. Tutaj ktoś napisał, ale to napisał facet, Tomi. To działa w dwie strony. 30 lat z toksykiem. Tak, biedactwo, 30 lat z toksykiem. A kto ci kazał z nim tyle siedzieć? Anna. Wszystko się zgadza, a teraz wolę być sama, niż z facetem, który mnie nie szanuje. A ty go szanowałaś? Jestem ciekaw. Ewa, wreszcie ktoś powiedział prawdę, nic dodać, nic, tylko że ta prawda działa w obie strony. No chociaż... Tak, prawda działa w obie strony. I dlatego jestem sama i szczęśliwa, oszlifowana przez życie jak surowy diament, twarda i niezależna, ale z wewnętrznym blaskiem, na który same samce alfa mogą sobie tylko pomarzyć. <laughs> Zawsze to instynktownie wiedziałam. Ominęły mnie stres i problemy. Do dziś losowi dziękuję. 4 lata związku na szczęście się skończył. Prawda? I by już mnie nie ma. 20 lat z narcyzem pożegnałam. Nieprawda, nie wszyscy, ale to napisał facet.
Samiec twój wróg! Tak! Samiec twój wróg!
Ja pierdzielę. Jadę do chaty zjeść coś. Uza! Pozdro, udanego weekendu.